Cześć, witam was wszystkich z tej strony CorAngar. Zapraszam na kolejny odcinek Zagrajmy w Risen. W tym odcinku zwiedzimy sobie troszeczkę tą twierdzę wulkaniczną i porozmawiamy z przywódcą tej całej twierdzy, czyli Mendozą. Ale najpierw musimy pogadać z tym kolesiem.
Ah, another willing recruit to go into the Inquisition's service.
Pomylił nas z rekrutem. Chcę rozmawiać z inkwizytorem.
I'm here to speak to the Inquisitor.
Of course you are. And why should Inquisitor Mendoza, the leader of the Order of the Holy Flame, want to talk to a nobody like you?
Znaczy, koleś nas ewidentnie nie szanuje. Mam wiadomość od Dona Estebana.
I have a message from Don Esteban.
That's what you say. Maybe you're here to kill the Inquisitor.
Do you really think a nobody like me could kill the Inquisitor?
I think a nobody like you could be stupid enough to try. You'd better be from the Don, or the Inquisitor will introduce you to the Holy Flame. And I mean, introduce you to it really close up.
Okej, więc udało nam się dostać na teren twierdzy wulkanicznej. Sweet! Dobra. No, nie za ładnie to wygląda, ale cóż.
Another recruit. The guards brought you here because you transgressed the law. Am I correct?
Nie.
No. I have a message from Don Esteban.
Then I shall take it to the Inquisitor.
I must talk to him myself.
Tak jest. Musimy z nim porozmawiać osobiście.
I see. During your time here, you may move freely around the monastery. This is a privilege. Please do not abuse it. Inquisitor Mendoza is in the Holy Hall.
Where is the Holy Hall?
I shall provide a map. We don't want you getting lost, do we?
Więc dostaliśmy mapę tej lokacji. O, spójrzmy. Mapa regionu. No, nie za duży. Ale też nawet nie za mały. Dobra, więc pora się tu trochę rozejrzeć. Może właśnie zanim porozmawiamy z tym całym inkwizytorem, popytamy się ludzi, co tam, jak tam.
Did I hear right? You want to talk to the Inquisitor?
Wydaje mi się, że nie szykuje się dość ekscytujący odcinek. Będzie pewnie tylko oparty na dialogach z ludźmi. A bądźmy mili, znaczy się.
I have an important message for him.
What's it like outside? Are all the monsters gone?
No, it's crawling with them. Want to know what they do to people?
No, not really.
Nie no, wiecie, nie mam zamiaru pytać każdego o takie różne duperele. Ale tak co dziesiątą osobę zaczepimy.
Does the Don know that you're up here? This isn't the place for you. You've chosen your path. Now stick to it.
Nie wydaje mi się, żebyśmy dostali jakieś questy stąd, takie poboczne od ludzi będących tutaj, ponieważ nie wybraliśmy ścieżki rekruta. Więc one zostały automatycznie anulowane dla nas. Vitus.
One of the Don's men comes to the Order of the Flame.
Gdybyśmy
I am Master Vitus.
dołączyli do klasztoru, mielibyśmy różne zadania od właśnie tych ludzi, tego kolesia, tamtego, co rozmawialiśmy z nim wcześniej i jeszcze poprzedniego.
As long as you behave yourself properly, you're welcome among us. But if you cause trouble, do not think because we are religious men that we cannot look after ourselves.
Trouble.
Stay out of the chambers and restrain the urge to steal or to start fights.
No i automatycznie wykluczyłyby nam się questy z obozu na bagnie. Co jest oczywiste. Świnki! Świnie, świnie, świnie. Kim jesteś? Dalman.
What?
A, widzicie? Nawet koleś nie chce z nami rozmawiać. Wszystkie misje są wycięte.
Halt. Stranger.
Mam wiadomość dla inkwizytora od Dona Estebana.
I have a message for the Inquisitor from Don Esteban.
The Don, huh? That will get you in, but try stealing anything or causing trouble, and I'll feed you to the pigs.
No tu wszyscy mają nas za jakiegoś złodzieja.
Are we clear?
<laughs> Tak, odpysknijmy trochę. Och tak, bardzo jasno.
Oh yeah, we're clear.
Word to the wise. Get cocky with the Inquisitor, they'll be picking up pieces of you for weeks. Get me?
I got it the first time, when it was clear.
Go and deliver your message.
Nie wydaje mi się, żeby ten koleś był silniejszy od nas. Złoiłbym mu dupę. Ach, co tu mamy? Widoczki, piękne widoczki. Właśnie, rzućmy okiem. Okiem, okiem, co tu jest? No, ładnie to wygląda nawet. Mimo że obraz nie jest wyostrzony. Ale wiecie co, nawet jakbym ustawił szczegółowość na maksymalną i oddalenia na maksymalne, to nadal by nie było satysfakcjonującej ostrości obrazu. Nie wiem, twórcy jakoś tak zrobili.
Ach, dobra. Gdzie jest ten inkwizytor?
Well, what brings you here?
I'm here to talk to the Inquisitor. I speak on behalf of Don Esteban.
An envoy? I hope you come offering a hope of peace.
Tak, zgadza się.
I am only empowered to speak to the Inquisitor.
Of course. You are free to enter the Hall of the Flame.
Chcę się dowiedzieć czegoś o głównej bramie. Muszę wiedzieć ble ble ble.
Here to find out about the main gate. I need to know when it will be opened. I heard you're in charge of it.
Plain speech is useful, but some may consider it rude. No matter. Master Palace will open the gate for you.
Ach, dostaliśmy zadanie, żeby otworzyć bramę do twierdzy.
Stop there.
Dobra, spoko. To zadanie wykonamy dopiero pod koniec gry. Tak wam zdradzę. No i dobra, zatem jesteśmy w tym dość interesującym i magicznym miejscu. I przed nami jest sam inkwizytor. Więc proponuję tak epicko podejść do niego i zacząć nawijać. On nas chyba sam... Nie, nie zaczepił. Myślałem, że sam nas zaczepi. Co to w ogóle jest? To jest jakaś lawa, tak? To jest chyba środek wulkanu. Tak mi się wydaje. A to światło, które tam świeci, to za cholerę. Nie wiem, co to jest. Coś magicznego w każdym razie. Dobra, pogadajmy z nim.
From the smell of it, you are from the swamp. What does an outlaw want here?
I bring a message from Don Esteban.
Why does he not come himself?
Tu musimy bacznie patrzeć na kwestie, które wybieramy. Możesz mówić do mnie tak, jakbym nie... Jest zajęty, po prostu, jest zajęty.
He is busy.
With looting the ruins, attacking my men, or hiding in his temple.
Mendoza nie jest nastawiony pozytywnie do Dona.
Are you looking to provoke the Don or to get an answer?
But I will hear you. Tell me the Don's message.
Simply this. The fighting has to stop.
Is Esteban afraid or weary?
The creatures from the temples don't care what side we're on. They attack everyone. They are the real threat. We should work together to solve our problems.
These creatures are a distraction. They are not the real threat we face.
Konflikt osłabia zarówno twoje siły, jak i nasze. Jeśli istnieje gorsze zagrożenie, czy chcesz mu stawić czoła, walcząc jednocześnie?
Tak, może polecimy tą drugą ścieżką.
If there is a worse threat, do you really want to face it while still fighting these creatures and the Don? You need fewer enemies.
That can come with peace, or with their destruction.
Conflict weakens your forces, as it does ours.
No i automatycznie uruchomiła się ta druga ścieżka.
So does having a cancer eating away at us. Peace with the Don has brought us nothing but trouble.
Then we shall fight on. This threat will grow, your forces weaken, and we all lose.
Now the Don realizes that. He sees the storms. He knows the mainland is fallen silent.
Then tell me what we face so the Don can understand.
Isn't that obvious?
Kurczę, denerwuje mnie trochę ten inkwizytor.
These storms, these temples, the very future of humanity is threatened.
Taki pyszałek trochę z niego. Ja bym zawrócił się na pięcie i dalej wypowiadał mu wojnę.
You need to tell me more about what's going on.
The gods have left the world. Humanity was supposed to be free. Instead, these storms are sweeping us from the face of the land. These creatures are killing our people. But while the holy flame burns strong in this hall, we stand a chance. Let's see if your actions and words match. I will offer you a task. Carry that out, and I shall take it as a sign that the Don can be trusted, that your words are true.
No tak, jasne, dostaniemy zadanie od niego. Ale najpierw kilka pytań. Dlaczego ten płomień jest taki ważny?
Why is the Holy Flame important?
The flame is a source of magic. The island is protected by its power.
Protected? What about the ruins that appeared and the creatures?
They are not our prime concern. It is the storms we must worry about.
Dlaczego bogowie opuścili świat?
Why did the gods leave the world?
A mage who wanted to free humanity drove them from this world, and we are at the mercy of what that magic released.
Koleś powiedział, inkwizytor, że mag, który...
What matters now is our survival.
Ja już zapomniałem. Wiem, że w każdym razie jakiś mag wygnał bogów z tego świata. To trochę zajeżdża Gothicem, bo pod koniec trójki Xardas uczynił coś podobnego. No to pewnie taka ciekawostka. A czym jest to zagrożenie, którego tak się obawiasz?
You keep talking of a worse threat. What is this threat you fear?
The dark wave the mage used to free us from the gods has released other powers, titans. Crossing the seas, they come with the storms. I have seen them. I have witnessed the destruction they bring to humanity. They are everywhere, and we have found no weapon that can stand against them.
Kim są Tytani?
What are the Titans?
Will you follow me and learn?
But how can we stop this destruction?
As long as the flame burns, this island is safe. And that gives us time. Time to discover why the Titans do not come <clears throat> here, how they may be stopped.
Yes, show me.
Good. I have not misjudged you. Follow me and learn the truth.
Idź za Inkwizytorem. Spoko. Wiecie co, może na samym początku rzucimy okiem na te pulpity.
There's something here about magic.
Nie wiem, czy tą mądrość będzie nam dane wykorzystać, tą mądrość.
This text is about magic spells.
Ale nie zaszkodzi, jak będziemy mieli jej trochę.
This world, all the lands you know, were once the domain of the Titans, old beings that shaped this world. They are raw forces of nature that were tamed by the deities you grew up knowing, the gods that enslaved humanity.
Mendoza teraz nam opowiada o tytanach.
It was man's duty to drive away those gods, to loose our chains, but in that action, the Titans have also been freed. They seek to take this world from humanity. Human, Titan, one must give. It will not be humanity. Follow me and we shall make certain of this.
Tak, co parę kroków będzie się pewnie zatrzymywał i opowiadał nam kolejną część historii. No, przyznam, trochę to klimatyczne przy tym zachodzie słońca.
I have fought the Titans on land and sea, but their magic is old, their bodies incorporeal. We will win this battle only once we know how to use the flame. But for that, we must fathom its mysteries. Come, we must go.
Come, come, musimy iść. Ach, mówiłem już chyba, że lubię zachody słońca w tej grze. Super wyglądają. Szkoda, że nie mamy samego słońca na widoku teraz. Jest po drugiej stronie wyspy pewnie.
The temple ruins contain many secrets.
Zauważcie, że tutaj wysoko
It was in such a temple I discovered the ocular I wear. It shows me the magical currents of the world.
dużo częściej i bardziej wyraźnie czuć te trzęsienia ziemi spowodowane
The holy flame has its origins in the fire of the volcano, and the currents on this island flow there.
chyba przez ten wulkan albo przez tytany.
It must be tied to the secret of this island's survival.
Właśnie taki smaczek zrobili, że
Come, let us go there.
im jesteśmy bliżej samego wulkanu, tym częściej i intensywniej czujemy tą jego moc, że tak powiem.
Proszę bardzo, dochodzimy do wrót, które muszą zostać otwarte. No, to też będzie ciekawa misja, ale pewnie za około 50 kolejnych odcinków. <laughs>
Here, this gate will lead us to the source of the holy flame. This gate will lead us to the secret of the storms. Humanity must be defended, and it is the flame that holds the key to <clears throat> this.
Czy istnieje szybszy sposób, by dotrzeć w to miejsce? Jak otworzymy tę bramę? O, właśnie. Jeżeli się spytamy o szybszy sposób na dotarcie w to miejsce, to prawdopodobnie dostaniemy pierwszy z kilku kamieni teleportacyjnych, jakie są na tej wyspie.
Is there a faster way to reach this place?
Take this teleport stone.
Tak, tak myślałem.
It is a valuable artifact from the temples. It will bring you directly back to me. This is your mission. This is your duty. Do not fail it.
Okej. No, dostaliśmy teleport do wulkanu. Twierdzy, znaczy się. Jak otworzymy tę bramę?
How do we get this gate open?
No spell, no brute force can open it. Only the 5 keys it needs will do it.
Aha, czyli jest potrzebne 5 kluczy.
5 crystal discs will open this mechanism.
How do you know those discs will open this?
I have one of them, and it fits the lock.
To coś podobnego jak w Gothicu 1 szukanie 5 kamieni ogniskujących.
Unfortunately, the one I have is damaged. The other 4 missing, but they must be on this island. I came here to seek answers. Those answers are inside this mountain, beyond this gate. You will get me inside. Find these discs. Find them and bring them to me.
Okej. Rozdział drugi, plan Inkwizytora. No, ładnie, muszę przyznać ładnie. Po tylu odcinkach nareszcie skończyliśmy rozdział pierwszy. Ha, więc jeśli ci pomogę, Don Esteban uzyska zawieszenie broni, które zaproponował.
So if I help you, then Don Esteban will get the armistice he proposed.
Peace. Gold. As long as he allows us to do this task, he may do as he likes. But you will bring me the crystal discs. You will open this gate and then enter the temple with me.
Why?
Because you serve Esteban, and that is my price. Find those discs.
Co do tych kryształowych dysków, mogę się dowiedzieć jeszcze czegoś?
About the crystal discs.
Co się stało z uszkodzonym dyskiem?
What happened to the damage?
It was exposed to the dark wave.
Nocną falę, wyzwolono bla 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 bla.
The magic without it.
So what was the point?
Więc jaki był sens?
I think we can repair.
Sądzę, że będziemy w stanie naprawić wybrany dysk.
I sent the mage.
Gdzie można naprawić dysk?
The druid Eldrick, and he has spent time. If anyone on this island has the knowledge to repair the disc, it is him.
Ten druid też będzie występował w drugiej części, więc możecie go sobie zapamiętać.
You don't know.
If you... I say
So you think...
we should invest.
Dobra, poszukam mistrza Cyrusa.
Good. Make sure but hurry.
Dobra, przyspieszę. Gdzie znajdę druida, też będziemy musieli go znaleźć. Czym zajmują się druidzie, to tam każdy mniej więcej wie.
What do...
Gdzie jeszcze powinienem szukać oprócz siedziby Dona?
Where else should I look for discs, besides the Don's camp?
There are no discs in the monastery, but Severin is gathering artifacts at the Inquisition camp outside here, at a place called Tilda's Farm.
Farma Tyldy.
We can hope he has something there. Talk to Severin.
Byliśmy tam.
See what they have discovered.
Okej. No i dobra. Więc sądzę, że czas teraz pójść do Dona Estebana i go zawiadomić o tej całej sprawie. No i trzeba powoli się wziąć za zbieranie tych dysków. Ale sądzę, że to sobie ogarniemy już w następnym odcinku, bo na razie zakończymy. No więc, żeby nie przedłużać, ja się z wami żegnam. Dziękuję bardzo za oglądanie, dziękuję za wszystkie komentarze, za ewentualne rady. I co? I żegnam się z wami. Więc to był CorAngar. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!